Filmowy start, możesz pomachać.
Powiedziałam.
Nie. No zaraz to ogarniemy, najwyżej się przyczepię jeszcze właśnie gdzieś z drugiej strony.
Już jest z dwóch stron. Ej, ale
Co? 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 Ja to ogarnę, poczekaj, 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 poczekaj.
Myślisz, że co, wiesz co?
Ala, chyba się przydasz.
To co?
Ej, w ogóle to... <laughs> Już kurwa przeszkadza.
No bo to jest nisko.
Czekaj, ogarniam. Och. Mam to.
Zależy, no to...
Już się możesz się zbierać.
No ja muszę włosy jeszcze.
No to daj, no to na co czekasz?
A na czy pół
Jak jesteś spalony.
Fluidem weź go trochę ten glukosek.
Trochę czuję taką jakby spiekliznę. Myślałem, że to od cementu, ale to jednak kurwa.
Nie, kochanie, to nie cement.
Się nie czuło, nie czuło.
Ale pięknie. Będziemy się dawać teraz tylko talerze kapuchy. Oho, wypadło.
Widzisz, kapuśniaczek ja. No!
Mniam, mniam, mniam.
A was do Kazimierza zawieźć? To was zawiozę może.
Może Grzechu nas rzuci, poczekamy na niego.
Trzeba zapytać, jak nie no.
Dziadek zostanie tu z dziewczynkami, a nie wiem.
To zjedz. Nie Zośka?
Ale pyszne.
Babcia przyjedzie, a dziadek będzie związany i co?
<laughs> I ognisko będzie się paliło w salonie.
O!
O! I hopsa. O! I hopsa. Idziemy. Tu chodź, tu. Do góry, do góry, do góry. Góry, do góry. Hopsa, hopsa. Kwa, kwa. Kwa, kwa. Ale już to
Pani przewodnik.
Tu byliśmy. Wow.
I co tam jeszcze jest?
Co jest jeszcze ciekawego? Proszę pani. Pani Zuzu. Zuza, Zizu, Zuza. Zazu, Zizu, Zizu, Zazu.
Co tam jest? Czemu pokazujesz fakiem?
Bo jest dłuższy i nie musi tak daleko tak.
Mhm.
Tutaj, ej!
To już tu.
To już tu, tu.
Chcesz się jeszcze kawałek tam przejść?
Chcesz jeszcze kawałeczek się przejść? No to idziemy.
No to idziemy jeszcze kawałeczek.
Puchacz. To też? No. Sowy. O, dzięcioł. A to jest kos. Drozd. Wow. No, siedzi na patyczku, tak? Na patyczku, na patyczku. A to jest sójka. Gołąb. Wiewiórka. I jeż. Nie widać wiewiórki. Wiewiórki już śpią chyba, wiesz? Hop. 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 Dobra. I teraz. Hop. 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 Jest! Udało się. Haha. Tu chodź, tu lepiej widać. Tu.
O, o.
O, zobacz, jak się stroszy. To chyba szef. Ładne? Ładne, nie? Duże, co? Tak jak ty. Koko, no.
Kwa, kwa.
Kwa, kwa. Kwa, kwa.
Gdzie tą łepetynkę tam włożyłaś, że już nie wyciągnę?
Ej, bo nie wyciągnę. <laughs> Bo nie wyciągniemy.
<laughs> Już musieli jechać z tym do domu.
Nie wyciągniemy. Tata by musiał wyciągnąć z zawiasu. <laughs> Idziemy tam?
Idziemy?
Idziemy.
<laughs> Mucha jaka. My jesteśmy właśnie w parku, bo czekamy za naszym zamówieniem za pizzą, żeby zabrać do domu i żeby zjeść z rodzicami Piotrka też dzisiaj coś na kolację.
No,
Byliśmy ze znajomymi dzisiaj cały dzień, więc bardzo fajnie. Pochodziliśmy też wcześniej w parku, teraz jeszcze też postanowiliśmy wejść do parku, żeby trochę czas nam zleciał, bo godzina oczekiwania, także ludzi jest po prostu mnóstwo.
to jest dziś latawiec?
Jak taka ładna pogoda, to naprawdę bardzo dużo ludzi wszędzie.
Dobrze.
I była nawet chyba kolejka na zewnątrz przed tą pizzerią, więc spoko. Teraz idziemy już do auta i będziemy jechać po odbiór. Pomachaj!
Pomachaj ładnie.
<laughs> Przyjechaliśmy po odbiór pizzy, okazuje się, że Piotr zadzwonił nie do tego miasta i...
No. Gorzów Wielkopolski. Jakie gówno i
Ratujemy sytuację, robimy tortillki, bo Piotrek faktycznie zamówił. Skąd, kochanie? Z Gorzowa Wielkopolskiego.
Gorzów Wielkopolski.
A nie z Konina, więc brawo.
Nie miałem włączonej lokalizacji i mi wyszukał w Google Tutti Santi.
I zamówił 3 pizze, które pewnie zrobili i nie odbierają. 6 razy dzwonił, żeby im powiedzieć, że była pomyłka. Ale no zrobimy sobie to z pieczarkami jeszcze, jajka sadzone. I w opiekaczu i będzie też spoko chyba.
Już? Chyba już, co?
Mhm. No weź połóż. Bo jak po dwa to tak ten. Oho, Zuzkę słychać, chyba mamy te włosy. Dziadki. O Jezu, Zosia już też płacze. Jak się czujesz, że to nie ty tym razem robisz jej tą krzywdę?
Że nie myję jej włosów?
No.
Jest mi bardzo smutno, bo zawsze lubiłem te tortury.
Mhm.
A mogę. <laughs> Mogłem sobie odbić. O nie, rozbiło się jajko. Nie żartuję. No co zrobić? No nie mam.
Dobra, jeszcze 3, bo po 2 ten.
Nie mamy pomysłu na to. Chciałem, żeby się położyły na macie, bo mamy tą matę i żeby sobie leżały tylko jak u fryzjera. A to nie działa.
Co ty tworzysz?
Nagrywam się na kolejnego vloga.
No czy ty jesteś poważna? Czy ty jesteś na pewno?
Herbatka, tak? Bo Ala jest skacowana i musi...
Chyba ty. Nie. Nie. Nie, dobra.
Trzymaj portki!
Jak?
Robimy wyzwanie z Facebooka.
No, tak mam. Mam.
Chodź, tu babcia, patrz.
Poczekaj!
Albo bo babcia inaczej robiła, musisz prosto ramiona i tak.
A ty też robisz inaczej. No ty jak wysoko, Piotrek, w
Albo...
Niżej.
ogóle.
No. Nie, no nie aż tak. Tak.
I teraz
No. Pomasuj
Zegnij,
pomasuj łokieć, zegnij,
łokieć.
łokieć.
Zegnij, pomasuj.
pomasuj i nie powinnaś sięgnąć. No.
Jakie downy w ogóle.
Ale to, że jest chodź.
<laughs> Tak, no.
Staj na krześle.
A czemu ona nie musi stawać? Że
Może to tylko działa na kobiety?
No, dotknij. Okej. No i teraz daj.
Tak. I do
Daj teraz.
Ale ona jest, Martyna, tak stoi, nie prosto.
tyłu.
Daj. Masujemy łokieć. No i dotknij ściany.
No już ma daleko.
To tylko wy jesteście jakieś.
Dobrze, super. Jak to działa?
Ale też tak no.
Pięknie!
Super!
Zuzka, co to za dźwięki?
Zuza, mów normalnie. A ty spróbuj.
No już idę. Spróbuj, będzie mnie wyzywał od Launa później. I tak.
No what? Co jest grane z tym?
Jaki wy jesteś...
To ty robisz coś nie tak.
To nie tak.
Robisz źle.
No jak coś nie tak? Wy wszystko robicie
Zrób to jeszcze raz.
Ej, no ale to poczekaj, wyprostuj się.
jak tylko no.
Tak, i teraz po prostu dołóż delikatnie jak ten.
Wyprostuj się. Dołóż, ale niżej.
No ty w ogóle jakoś dziwnie stoisz już.
Tak.
Nie wyprostowałem się jeszcze, leżę no.
Prosto. Prosto. No i pomasuj łokieć. Łokieć, a nie tu.
No łokieć, a gdzie jest łokieć?
Tu se masujesz.
No nie wiem, co z tym jest nie tak.
Dobra, ty jesteś chory. Za krótko, nie.
Jeszcze kurwa z 10 centymetrów jest różnicy.
Jest grane.